Na przestrzeni ostatnich kilku dziesięcioleci nastąpił znaczny wzrost uprawy areału kukurydzy. Chciałbym powiedzieć, że stało się to wynikiem dużego postępu hodowlanego, jaki w tym okresie nastąpił. Pierwszym takim efektem znaczącym było wyhodowanie populacyjnych odmian polskiej kukurydzy. Odbyło się to drogą selekcji. Były to odmiany Wielkopolanka, Małopolanka czy Przebędowska Biała.
Było to na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Dopiero tak naprawdę w okresie powojennym, gdy nastąpił silny dopływ odmian z Europy Zachodniej, nastąpił silniejszy rozwój hodowli kukurydzy w Polsce.
Zdecydowanie. Takimi odmianami, które zagościły pierwsze na naszym rynku, była Minnesota i Wisconsin. I tutaj to było pretekstem do tego, aby nasza hodowla ruszyła z impetem i tak w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym zarejestrowano pierwszą polską odmianę mieszańcową. Był to mieszaniec pojedynczy o nazwie Wilwi. Pochodzi to od, od nazw odmian Wielkopolanka i Wigor. I od tego momentu zaczęła się duża ekspansja, po prostu zachodnie firmy, najlepsze firmy nasienne zaczęły wchodzić ze swoimi odmianami, które też wpłynęły na nasz rynek, na wzrost potencjału gospodarczego kukurydzy w Polsce. Ten postęp hodowlany, proszę Państwa, wiązał się z wykształceniem pewnych cech. Były to początkowo cechy, które gwarantowały plon. Dalej firmy zaczęły myśleć nad tym, żeby budować pewne cechy agrotechniczne, które sprzyjałyby ekspansji kukurydzy na tereny o większym zagrożeniu, chłodniejsze, czyli zdobywające północ Europy w naszym przypadku. Jedną z takich wyjątkowych cech agrotechnicznych jest Tropical Dent. Koleżanka przybliży tą informację o tej cesze właśnie.
Rzeczywiście, Tropical Dent to jest taka cecha agronomiczna, która pozwala kukurydzy szybciej dosychać przed samym zbiorem. Przykładem takiej odmiany może być odmiana E S Hemingway. Jest to odmiana z grupy średniowczesnych O V dwieście czterdzieści dwieście pięćdziesiąt, odmiana ziarnowa, która oprócz tego, że szybko dosycha przed zbiorem, dodatkowo bardzo wysoko plonuje. I tak w latach dwa tysiące osiemnastym w przeciągu dwuletnich badań plonowała na poziomie stu sześciu i stu dziewięciu procent wzorca, co plasuje ją w, jako pierwszą odmianę właśnie w tej grupie wczesności.
Waterlock to kolejna cecha agronomiczna. Opowiem o tym na przykładzie odmiany M A S dziesięć A, V O dwieście dwadzieścia, czyli należy do grupy odmian wczesnych. Na czym polega ta cecha? Przede wszystkim w ostatnich trudnych latach, jeśli chodzi o opady i występowanie suszy, postanowiono wyodrębnić takie cechy, które pozwolą ograniczyć pobór wody. I tu właśnie o to chodzi. Zmniejszony został potencjał jak gdyby transpiracji, czyli wyparowania wody takiej nieefektywnej. I właśnie o to chodzi. Odmiana ta, proszę Państwa, ma dobry wigor, nadaje się na gleby chłodne, mozaikowate. Znalazła swój udział w uprawach kukurydzy w krajach nadbałtyckich i Rosji, tam gdzie już jest klimat ostrzejszy. Także cechy główne tej, tej odmiany: dobry wigor, ponadprzeciętne plonowanie jak na tą klasę wczesności.
W tym momencie myślę, że też, Ryszard, warto wspomnieć o tym, że dobrze jest wybierać też odmiany nowe, które znajdują się, które w danym roku wchodzą na rynek. One zawsze wnoszą postęp. Postęp hodowlany w postaci wzmocnienia cech agronomicznych, ale też postęp w plonowaniu, bo każda nowa odmiana musi wnieść coś nowego w rynek. I z takich nowości myślę, że, Ryszard, możemy polecić Państwu D K C trzydzieści siedem osiemdziesiąt osiem. Oprócz bardzo wysokiego potencjału plonowania, bo w badaniach firmy Bayer w dwa tysiące dziewiętnastym roku plonowała na poziomie jedenastu przecinek dwóch ton z hektara. Jest to bardzo wysoko, bo to był bardzo trudny rok dla uprawy kukurydzy. Ponadto odmiana ta cechuje się świetną wymłacalnością ziarna z kolby, co zmniejsza straty podczas zbioru oraz zmniejsza ilość ziarna uszkodzonego i usprawnia sam zbiór.
Jak postęp hodowlany wpłynął na wzrost areału uprawy kukurydzy w Polsce? Mówimy w tej chwili o latach powojennych. Początki to tylko kilkanaście tysięcy hektarów uprawy. Lata sześćdziesiąte, kiedy odmiany już były plenniejsze, wzbogacone o te wartościowe cechy, okazało się wtedy, że w Polsce znalazło się miejsce na czterysta tysięcy hektarów kukurydzy. Głównie były to uprawy prowadzone przez państwowe gospodarstwa rolne. Nie ukrywam, że tylko praktycznie pod kątem zbioru na zielonkę, na kiszonkę, tak, takie cechy tej uprawy wykorzystano. I To jest chyba najważniejsze, że, że była to uprawa, która pozwoliła też y, ograniczać y, pozostawienie obornika po okresie zimowym i zagospodarować go pod tą uprawę, a wiadomo, że kukurydza bardzo lubi ten rodzaj y, nawożenia.
No, aktualnie mamy jeden przecinek trzy miliona hektarów kukurydzy w Polsce z przewagą kukurydzy ziarnowej, bo jest to siedemset pięćdziesiąt tysięcy hektarów kukurydzy ziarnowej, co rodzi nowe szanse, ale też zagrożenia w tej uprawie, bo tak duży udział kukurydzy ziarnowej to ogromna ilość pozostawionych resztek pożniwnych, które są magazynem składników pokarmowych ogromnym. Głównie w resztkach pożniwnych w kukurydzy mamy azot, jest go w okolicach osiemdziesięciu do nawet stu osiemdziesięciu kilogramów na hektar, no i potas od stu do nawet trzystu kilogramów z hektara takiej wła-, takich właśnie resztek pożniwnych. Dodatkowo taka słoma zawiera fosfor w ilości dwudziestu do czterdziestu pięciu kilogramów, pozostałe makro i mikroelementy także jest ogromnym rezerwuarem składników pokarmowych, które będą uwalniane w przeciągu kolejnych sezonów wegetacyjnych.
Proszę Państwa, jeśli uda nam się dobrze zagospodarować resztki pożniwne, to możemy uzyskać duże oszczędności w trakcie nawożenia. Około pięćset złotych na hektar wydatkujemy mniej. Jest to jedna trzecia kosztu całościowego nawożenia kukurydzy. Także widzicie Państwo, bardzo wiele, tylko dobrze te resztki proszę zagospodarować.
No, Ryszard, to, to słoma kukurydziana to nie tylko potencjał, ale też niestety potencjalne zagrożenie. Na pewno Państwo się ze mną tutaj zgodzicie, że to zagrożenie jest też ważne, na przykład ze strony zwierzyny łownej, która, jeżeli te resztki są pozostawione, e, uszkadza rośliny następcze, zasiewy następcze. Dodatkowo resztki pożniwne to miejsce bytowania szkodników, mam tutaj na myśli omacnicę prosowiankę, oraz chorób, szczególnie z rodzaju fuzarium. Więc aby wykorzystać potencjał resztek pożniwnych oraz żeby zniwelować zagrożenia z nim związane, ważne jest, aby szybko i efektywnie takie resztki pożniwne rozłożyć. I tutaj mamy trzy metody rozkładu resztek pożniwnych, dwie, dwie pośrednie i jedną bezpośrednią. Jeśli chodzi o metody pośrednie, na pewno znana Państwu metoda, a mianowicie podnoszenie P H gleby. W wyższym P H gleby bakterie szybciej i efektywniej się namnażają, w związku z tym szybciej będą rozkładały słomę kukurydzianą. Drugą taką, takim sposobem, też niestety, ale pośrednim, jest dodatek nawozów azotowych, gdyż mikroorganizmy glebowe potrzebują azotu, żeby efektywnie i szybko rozłożyć słomę kukurydzianą. Jeżeli go brakuje, słabiej się namnażają, proces ten jest wolniejszy. Ale to są metody pośrednie. Natomiast mamy również metodę bezpośrednią, czyli wniesienie dodatkowej puli mikroorganizmów glebowych, które w sposób bezpośredni wpływają na tempo rozkładu resztek pożniwnych.
Ten sposób bezpośredni można bardzo ładnie, proszę Państwa, wykazać na produktach Elbiotera i Elvita Humus Plus. Jest to komplet, zestaw dwóch produktów. Jeden wnosi siedem szczepów bakterii, które są nakierowane właśnie na rozkład materii organicznej. Drugi, Elvita Humus Plus, to znakomite stworzenie środowiska bytowania tych bakterii. Także tutaj one mają szansę się rozmnażać w dużej ilości. Należy wspomnieć, że bakterie wprowadzane do gleby już uaktywniają się w temperaturach cztery sześć stopni, dlatego idealnie można je wykorzystać do późnojesiennego zagospodarowania właśnie resztek pożniwnych na polach.
No i teraz tak patrząc, wzrost areału uprawy kukurydzy dzięki wzrostowi poprawie cech hodowlanych pozwolił również rozwinąć technologię aplikacji nawozów i samego nawożenia.
Początkowo, proszę Państwa, jak wiemy, nawożenie kukurydzy opierało się głównie na nawozach organicznych. Przede wszystkim był to obornik. W miarę upływu lat, kiedy wprowadzaliśmy odmiany bardziej wydajne i produkcja nawozów mineralnych, powiedzmy sobie, poszła na dużą skalę, zaczęliśmy też w kukurydzy stosować te nawozy. Szczególnie w gospodarstwach, które nie mając zwierząt, zaczęły uprawiać kukurydzę na cele ziarnowe bądź inne przemysłowe i w tym momencie dochodzimy do nawożenia mineralnego kukurydzy.
Taki wzrost znaczenia nawożenia mineralnego to tak przełom dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku. Wówczas pojawiły się siewniki z aplikatorem nawozów mineralnych, które pozwoliły umieścić nawóz bardzo precyzyjnie na odpowiednią głębokość, w odpowiedniej odległości od ziarna. Wzrosło również znaczenie nawożenia dolistnego i biostymulacji kukurydzy.
Bardzo ważny przy momencie nawożenia jest, proszę Państwa, zbilansowanie sobie składników. W tym momencie widzimy, że dużą rolę i duże miejsce w tym bilansie zajmuje siarka i magnez. Jak tutaj jest podejście, jeśli chodzi o nawożenie? Proszę koleżankę, niech nam troszeczkę o tym opowie.
Aktualnie, proszę Państwa, jeśli chodzi o nawożenie kukurydzy, rolnicy najchętniej wybierają jedną z dwóch technologii. A pierwszą z nich jest technologia oparta na wyborze nawozu potasowego i zbilansowanie tego nawożenia nawozem fosforowo-azotowym. I tutaj możemy zaproponować Państwu nawóz elplon Sprint, nawóz wysokopotasowy z dodatkiem również siarki, magnezu i co bardzo ważne wapnia, a zbilansowanie całego nawożenia fosforanem amonu i mocznikiem. Drugą technologią, taką, którą klienci też, Ryszard, często stosują, jest nawożenie na bazie nawozów typu N P K. I tutaj możemy Państwu zaproponować nawóz elplon Maize, a uzupełnić całość nawożenia mocznikiem.
Dla tych Państwa, którzy preferują nawożenie fosforanem amonu, Proponujemy produkt elplon Sprint. Nawóz wieloskładnikowy, w skład którego wchodzi potas, siarka, magnez i wapń. I tutaj już możemy powiedzieć, że wszystkie te składniki mają bardzo istotną rolę w odżywianiu, a jeszcze oprócz tego uczestniczą w takich dodatkowych procesach, na przykład jak potas, magnez, wapń potęguje pobieranie azotu. Jest taka synergia występująca między tymi składnikami. Jeśli chodzi o siarkę, to pomaga wbudowywać azot w roślinie. Bardzo ważna rola. Jest jeszcze coś takiego jak efekt Vista tutaj występuje. Jest to efektywniejsze pobieranie potasu w sytuacji występowania w pobliżu wapnia. Wszystko to składa, że nawóz elplon Sprint, jak sama nazwa wskazuje, działa też bardzo szybko. Jest wytworzony z polihalitu, pokładów naturalnych, które pozwalają wyprodukować nawóz bez zasalania gleby, jak również nie wpływa on na P H gleby. To chyba najistotniejsze cechy tego nawozu. Bardzo dobra granula, pięknie się wysiewa na polu. Myślę, że to podstawowe cechy, które możemy tutaj wskazać, omawiając ten nawóz.
No a dla kli-, dla klientów preferujących nawozy typu N P K myślę, że możemy tutaj o Elplonie Maize opowiedzieć troszeczkę więcej.
Elplon Maize, kolejny produkt, proszę Państwa, o wyjątkowym składzie, który w proporcjach odpowiednich dla kukurydzy zabezpiecza podstawowe makroskładniki. Takim ciekawym elementem jest udział cynku w tym nawozie, ale proszę zwrócić uwagę na to, że ten ułamek cynku to jest połowę zapotrzebowania, jakie kukurydza wymaga na jednym hektarze. Wnosimy przy trzystu kilogramach Elplonu Maize, wnosimy około trzystu gram cynku. Pokrywa to, tak jak mówiłem, połowę zapotrzebowania. Kukurydza na jedną tonę ziarna i przy tym masę słomy, którą wytwarza, potrzebuje około osiemdziesięciu pięciu gram tego składnika. Składnik bardzo ważny, pomaga przede wszystkim budować system korzeniowy od samego początku wzrostu rośliny.
Przy nawożeniu mineralnym jeszcze warto wspomnieć o siarce i magnezie, o których mówiliśmy już troszeczkę wcześniej. Są to składniki, które często w nawożeniu kukurydzy nie są bilansowane, a ich znaczenie w ostatnich latach bardzo wzrasta, bo za roślinę siarkolubną potocznie uważany jest rzepak, który na przykład na jedną tonę nasion potrzebuje około dwudziestu do trzydziestu kilogramów siarki w formie trójtlenku siarki. Kukurydza natomiast na jedną tonę ziarna potrzebuje tej siarki w okolicach dziesięciu kilogramów właśnie też w postaci trójtlenku siarki. W przeliczeniu na plon na hektar to jest około osiemdziesiąt kilogramów siarki w formie trójtlenku, więc porównywalnie z rzepakiem. A ten składnik niestety w nawożeniu kukurydzy jeszcze nie jest bilansowany zbyt często. Podobnie jest z magnezem. W przypadku magnezu kukurydza potrzebuje go praktycznie dwukrotnie więcej niż pozostałe zboża. Jeśli chodzi o te składniki pokarmowe, warunkują one wypełnienie dobre kolby, wpływają również na lepsze radzenie sobie ze stresami i dodatkowo jeszcze wykorzystanie azotu. Także kolejnym takim elementem w nawożeniu kukurydzy bardzo istotnym jest również bilansowanie tych składników pokarmowych.
Paulina, zatem jaki nawóz poleciłabyś, żeby te duże ilości tych składników siarki, magnezu zabezpieczyć dla kukurydzy?
No i jednym z takich nawozów jest ten, o którym już żeśmy wspominali, opowiadałeś o nim, Ryszard, jest to elplon Sprint, nawóz potasowy, dodatkowo z zawartością siarki, magnezu i wapnia, więc on już tą technologię uzupełniającą te składniki pokarmowe się wpisuje. A drugim nawozem, który rolnicy mogą również stosować, jest nawóz wysokomagnezowy i wysokosiarkowy, a mianowicie Elplon Profit Premium. W ostatnich latach rośnie również znaczenie nawożenia dolistnego i biostymulacji kukurydzy, o czym już wspominaliśmy wcześniej. Natomiast kiedy ono jest tak naprawdę bardzo ważne? W tych etapach wzrostu, kiedy kukurydza sobie słabiej radzi, a mianowicie kiedy spadają temperatury, kiedy nawożenie zastosowane mineralne jest nieefektywne, gdy ją wysiejemy na gorszych stanowiskach lub są jakieś niedociągnięcia agrotechniczne w jej uprawie zastosowane. I tutaj, proszę Państwa, też mamy produkt, który byśmy mogli Państwu na tym, w tym momencie polecić.
Proszę Państwa, znając zapotrzebowanie klienta w terenie, proponuję tutaj technologię dwuzabiegową VitalPack Premium. Powiem tak, pierwszy zabieg to przede wszystkim zabezpieczenie kukurydzy przed stresami występującymi w tym pierwszym etapie wzrostu. Mam tutaj na myśli, na myśli dostarczenie aktywnego fosforu w bardzo prostej formie przyswajalnego, jak również cynku. Oba te składniki mają zabezpieczyć tę początkową fazę wzrostu, przede wszystkim wpłynąć na budowę i ukorzenić tą młodą roślinę. Drugi zabieg technologiczny z kolei to wprowadzenie makro- i mikroelementów, które mają pomóc w kształtowaniu kolby. Jest to, wchodzimy w tą, z tym zabiegiem w momencie sześciu, ośmiu liści, kiedy kukurydza programuje plon, programuje budowanie zawiązków kolby. I to jest bardzo ważny moment. Dzięki temu zabiegowi ten stres często występujący łagodzimy I to jest, myślę, bardzo ważne dla roślin.
Przechodząc dalej, dzięki postępowi hodowlanemu nastąpił wzrost areału uprawy kukurydzy, a co za tym idzie również postęp w technologii nawożenia, ale uprawa bez kukurydzy, bez jej ochrony jest praktycznie niemożliwa, więc ostatnie lata to również rozwój technologii ochrony kukurydzy, zarówno przed chorobami, bo tą roślinę też się przed nimi chroni, ale co bardzo ważne przed chwastami.
Jak wiemy, proszę Państwa, kukurydza początkowo nie była chemicznie w ogóle odchwaszczana. Lata jeszcze powojenne to zabiegi agrotechniczne, mechaniczne zwalczające chwasty, jednak ta metoda no, nie sprawdziła się. W momencie pojawienia się pierwszych herbicydów i substancji aktywnych, takich jak dikamba, atrazyna, zdecydowanie powiększył się zakres uprawy kukurydzy. Był to taki motor, po prostu zwiększyły się radykalnie plony i chociaż te substancje, jak się okazuje, nie były jeszcze doskonałe i miały wiele aspektów ubocznych. Lata dziewięćdziesiąte to pojawienie się nikosulfuronu, substancji bardzo obecnie znanej i skutecznej w zwalczaniu chwastów, przede wszystkim chwastów jednoliściennych.
Dikambę czy nikosulfuron stosujemy do dziś, ale w dwa tysiące siódmym roku nastąpił pewien przełom w odchwaszczaniu kukurydzy, a mianowicie wycofano atrazynę. Na pewno Ryszard się ze mną zgodzi, że jedną z bardziej popularnych substancji aktywnych, bo ponad siedemdziesiąt procent programów ochronnych w tamtym czasie było na niej oparte, ale wprowadzony został mezotrion. Natomiast dzisiaj aktualnie to, co w ochronie kukurydzy przed chwastami jest takim głównym trendem, to tak naprawdę dobór kilku substancji aktywnych działających na zasadzie synergii, czyli wspierających wzajemnie swoje działanie i, co bardzo ważne, stosowanie ich we wczesnych fazach rozwojowych.
Proszę Państwa, namawiamy do zabiegów wczesnopowschodowych. Możemy zabezpieczyć to stosując Kukupak Elimax. Pakiet herbicydowy do stosowania w fazach wczesnych kukurydzy.
Jeśli chodzi o ten pakiet, to charakteryzuje się on bardzo wysoką skutecznością działania, ponieważ rozbija trzy bariery ochronne chwastów. W pierwszej kolejności całkowicie zahamowuje wzrost takiego, takiego chwastu już w kilka godzin po aplikacji. Czyli mamy chwast, który nie wzrasta, nie rośnie jego część nadziemna i część podziemna. Dodatkowo Kukupak Elimax wpływa na zahamowanie syntezy karotenoidów. Są to barwniki roślinne chroniące fotosystem przed procesem fotooksydacji, czyli słońce działa na roślinę palącą, niszczy chlorofil, roślina zaczyna nam bieleć. Trzecią barierą ochronną, którą Kukupak Elimax rozbija, jest zahamowanie syntezy kwasów tłuszczowych, które są w roślinie między innymi odpowiedzialne za utrzymywanie wody. Więc podsumowując, po jego aplikacji mamy chwast, który przestaje rosnąć, słońce działa na niego fitotoksycznie oraz w sposób nadmierny traci wodę. W związku z tym, co za tym idzie, jest to bardzo skuteczne rozwiązanie w zwalczaniu szerokiego spektrum chwastów, jedno, jak i dwuliściennych, co potwierdziliśmy doświadczalnie w naszych badaniach na polach doświadczalnych.
Z czego, proszę Państwa, wynika ta skuteczność? Przede wszystkim Elimax działa w różnych fazach rozwojowych młodych siewek chwastów. Zaczyna już wnikać w kiełkujące nasiona. Następnie pobierany jest poprzez korzenie, poprzez łodygę, najchętniej przez taki delikatny element tej łodygi hipokotyl, jak również przez liście. To jest efekt szerokiego spektrum działania tych chwastów. Poza tym utrzymuje jeszcze efekt y, zabezpieczenia przed wtórnym zachwaszczeniem kukurydzy, co jest, jak wiemy, bardzo ważne, szczególnie w latach o aurze takiej wiosennej, przekropnej, deszczowej.
Dokładnie tak. Tak jak Ryszard wspomniał, polecamy stosować ten pakiet wczesno-powschodowo. W naszych wynikach doświadczeń, oprócz tego, że zabezpieczył plantację przed chwastami, to również w tym terminie aplikacji wpłynął na wyższe plonowanie w porównaniu do terminów późniejszej aplikacji. Myślę, że w tym momencie możemy już podsumować nasze spotkanie z Państwem. I tak jak na początku wspomnieliśmy, rozwój uprawy kukurydzy w naszym kraju w pierwszej kolejności był możliwy dzięki postępowi hodowlanemu.
Proszę Państwa, drugi aspekt, o którym mówiliśmy, przede wszystkim rozkład resztek pożniwnych. Do polecenia tutaj pakiet dwuproduktowy Elvita Humus Plus plus Elbio Terra.
No i aktualne, proszę Państwa, trendy nawozowe. Nie tylko podstawowe składniki pokarmowe, takie jak azot, fosfor, potas. Ważne jest również bilansowanie siarki, magnezu w uprawie tej rośliny i zwrócenie uwagi właśnie na bardziej kompleksowe nawozy, takie jak omawiany przez nas elplon sprint oraz uzupełnienie całości nawożenia nawożeniem dolistnym.
Odchwaszczanie, proszę Państwa, to Kukupak Elimax i tutaj możemy powiedzieć szerokie spektrum działania, trafienie w chwasty w najlepszych fazach rozwojowych do ich zwalczania, jak również dobra faza we wzroście kukurydzy. Dziękuję.
Dziękuję.